No i mojej podróży motocyklem ciąg dalszy. Jestem w tej chwili w miejscowości Lutry, która też ważna była w moim życiu. Jako dziecko chodziłem tutaj do szkoły podstawowej, pierwsze 4 klasy. Szkoła podstawowa to jest tutaj. Tu zaczynałem swoją edukację. No, tam w oddali jest szkoła. Z dwóch budynków się składało, z tamtego i z tego. Pamiętam, że zimową porą było tak marnie, bo musieliśmy przechodzić niestety. Tutaj jest piękny kościół, w którym pierwszą komunię świętą przyjmowałem. I wiecie co, tutaj jest taki fajny, fajny temat, bo będąc dzieciakiem, jak żeśmy się tutaj ganiali, biegali po tych murach, ksiądz proboszcz nas tutaj ganiał, jak żeśmy skakali po tych murach. Ja taki bardziej byłem, nie wiem, ja zawsze byłem trochę inny i lubiłem tam dociekać pewnych rzeczy. I tutaj w witrażu zauważyłem, że oprócz Matki Boskiej, która trzyma Pana Jezusa na rękach, jest jeszcze motyw taki, no jest stalhełm, taki niemiecki hełm i z takim mieczem jakby, no nie znam historii tego, może wy będziecie wiedzieli coś na ten temat. Pamiętajcie, to jest kościół katolicki w Lutrach. Nie wiem, mam nadzieję, że będzie dobrze widać ten motyw. O, to jest to. Tutaj widać wyraźnie stalhełm, miecz i jeszcze jakiś napis bot. Bot, o. Będzie to widać? Będzie. Będzie chyba, o. Fajnie mi dzwony biją. No. Podróż jak na razie, odpukać, przebiega bardzo sprawnie. Motocykl się dobrze trzyma. Mój RCR-ek. To wspaniała jest maszyna. <laughs> Jak śpiewał Rysiek. Harley mój to jest to. Nigdy mnie nie zawiódł. Oby i tak dalej było. Pogodę mam super. No i co? Dalej lecę. Teraz polecę sobie na Reszel. Nie wiem, gdzie mnie zastanie noc. Czy wrócę dzisiaj do domu, czy będę spał gdzieś. Mam alternatywę. Namiot albo gdzieś jakiś hotel, agroturystyka. Zobaczymy. Boże, jaki wspomnień czar normalnie. I dla mnie dzwony. Na szczęście, mam nadzieję.
Lutry. Lutry. Tutaj był asfalt. Ślizgawka w zimę od tych drzwi tutaj specjalnie wyślizgana była i sobie jeździliśmy na butach, a woźny cały czas piachem sypał. A my to na nowo żeśmy rozślizgiwali, kurde. <laughs> Wiecie co, normalnie łezka w oku się kręci. Ile to już lat, matko jedyna. Lecz cóż, życie. Ajejejejej. Jakby tak mieć ze 20 lat mniej, można by było trochę inaczej swoim życiem pokierować. To co? Odpalam maszynę, jadę dalej. Siemanero. Aha, drogi widzu, może jakiegoś suba, łapka w górę. Byłoby miło. Udostępnienie. Pozdrawiam serdecznie.